Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj jest środa, 4 stycznia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, mówi o takich dwóch elementach, które są bardzo ważne, jeśli chodzi o decyzję pójścia za Panem Jezusem. Po pierwsze, moc świadectwa i po drugie, moc swojego osobistego doświadczenia. Już mówię, o co chodzi. Dzisiaj Jan Chrzciciel powiedział do swoich dwóch uczniów, do Andrzeja i do Jana, powiedział, wskazując na Jezusa: oto Baranek Boży. Wówczas to świadectwo Jana Chrzciciela sprowokowało ich, żeby poszli za Panem Jezusem, żeby podeszli do Niego i spytali: Nauczycielu, Rabbi, gdzie mieszkasz? I wtedy powiedział: chodźcie, a zobaczycie. Zobaczcie, najpierw Jan Chrzciciel dał świadectwo, a Jezus chce, żeby oni również doświadczyli, żeby poszli za Panem Jezusem i sami zobaczyli, żeby nie opierali się tylko i wyłącznie na słowie drugiego człowieka, ale na swoim osobistym doświadczeniu. Wówczas będzie to o wiele bardziej autentyczne. I również kiedy Pan Jezus Ciebie powołuje, to być może w Twoim życiu pojawili się tacy świadkowie wiary, tacy ludzie, którzy powiedzieli Ci o Panu Jezusie i to było bardzo przekonujące. Ale to jeszcze jest początek. Później musisz sam wejść w tę osobistą relację z Panem Jezusem. Wtedy wówczas można powiedzieć, że jesteś człowiekiem, który jest wewnątrz, w środku tej misji, a nie tylko jest obserwatorem. Kochani, na uczniach Jana Chrzciciela spotkanie z Panem Jezusem zrobiło ogromne wrażenie. Nawet zapamiętali dokładnie godzinę, o której to się stało. Ewangelista mówi, że stało się to około godziny 10, kiedy spotkali się z Panem Jezusem, kiedy poszli za Nim. Być może Twoje spotkanie z Panem Jezusem też miało taki szczególny wymiar. Może pamiętasz do dzisiaj ten moment, kiedy w pewnym momencie zapragnąłeś Pana Jezusa jeszcze bardziej. Ktoś powiedział Ci o Jezusie, a Ty chciałeś jeszcze więcej, wciąż było Ci mało. Być może dzisiaj z entuzjazmem wspominasz te wydarzenia, może jakieś rekolekcje, może jakaś pielgrzymka, może jakieś kazanie, może spotkanie z łaską Pana Boga, nie wiem. Ale ważne, że wszyscy ci, którzy doświadczają Pana Boga, wiedzą dokładnie, kiedy to się stało, choć czasem nie wiedzą, jak to się stało. I dalej nastąpiło, kochani, coś, co można by nazwać reakcją łańcuchową. Zauważcie, Jan Chrzciciel dał świadectwo o Panu Jezusie do swoich dwóch uczniów. Oni doświadczyli spotkania z Panem Jezusem i jeden z nich, Andrzej, przyszedł do swojego brata Szymona i powiedział: znaleźliśmy Mesjasza. Dał świadectwo o Panu Jezusie.
I również Szymon Piotr przyszedł, opierał się na świadectwie swojego brata Andrzeja, przyszedł do Jezusa i doświadczył osobistego spotkania z Nim. Jezus zmienił jego imię. Nazywał się Szymon, a on nazwał go Kefas, czyli Piotr, czyli skała. Bardzo często, kochani, w Piśmie Świętym, kiedy Pan Bóg powołuje do jakiejś misji, to zmienia imię. Na przykład Abram na Abraham, na przykład Szaweł na Paweł. I również w tym przypadku Szymon nazwał go Kefas, czyli Piotr. Skoro mowa, kochani, o reakcji łańcuchowej, to jeśli otrzymałeś dar wiary przekazany przez świadectwo jakiegoś człowieka, kiedy doświadczyłeś spotkania z Panem Bogiem, to przekaż swoją wiarę dalej, aby ktoś inny również mógł doświadczyć swojego osobistego spotkania z Panem. Aby to się udało, aby to nie było tylko nasze pobożne życzenie, przyjmijcie teraz, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.